Ale w międzyczasie zjawiła się Hania biegiem po puchar. Teraz panowie, no i my tu mamy pewien dylemat i liczymy na wsparcie. Zaczynamy od trzeciego miejsca, którym nie wiemy, kto jest trzecie miejsce, przyznamy się szczerze. Wiemy, że drugie miejsce zajął zawodnik o numerze 5. 5. Numer 43, miejsce trzecie, pan Paweł Witczak. Pan Paweł Witczak, numer trzecie miejsce. Drugie miejsce zawodnik numerem startowym numer 5, który nazywa się pan Artur Widziński. Zwycięzca, poprosimy zwycięzcę, pana Sławomira Naskrę, numer 24. Panie Sławku, czy to nazwisko mamy poprawnie napisane? Naskręt, przepraszam najmocniej. Uwaga, zapraszamy wszystkich uczestników finałowego biegu do wspólnego zdjęcia. Prosimy również do zdjęcia organizatorów, przedstawicieli rad osiedlowych.